Siema. Oh, dobra, witam was w trzeciej próbie nagrania tego. W ogóle nie nagrywałem z wyłączonym mikrofonem, w ogóle. W ogóle. Nie jestem w ogóle wkurwiony. Dobra, więc przejdźmy do meritum, bo nie jestem zbyt dobry w nagrywaniu tego typu filmów. Więc co, zakładam nowy kanał, a ten zostaje jakby opuszczony. Jak mogliście widzieć, ostatni film był 2 miesiące temu. To dlatego, że jakby ten content, który robię, już mi się znudzi, już nie mam motywacji do nagrywania. Ten ostatni film z bodajże to było z OHV, już nagrywałem tak dość na siłę i montowałem też już na siłę. Nie wiem, czy to widać, ale no nie wiem. Więc chcę jakby zmienić, jakby będę teraz bardziej nagrywał takie niszowe gry, nie wiem, jak to nazwać. Po prostu chcę bardziej nagrywać coś, co będę miał actually motywację, żeby to robić. No bo bez sensu będę się męczył. Czemu nie mogę tego robić na tym kanale? Albowiem ten kanał stoi na takich dwóch filarach. Jeden filar to jest Farming Simulator, drugi to jest PCD. I obie te jakby serie już nie chce mi się tego nagrywać. Farming dlatego, że jakoś no to nie jest zbyt emocjonująca gra i jak miałem okres, w którym mi się lubiłem w to grać, to jakoś już to nie jest mój typ gry. Za mało jednak się dzieje. PCD tak samo, to nie jest jakaś wybitna gra. Nie ma już zbytnio co w niej robić. Już nie, po prostu nie chce mi się już tego nagrywać na siłę, chcę coś zmienić. Najwyżej jak mi nie wyjdzie, to po prostu przestanę nagrywać filmy i zajmę się akcji czymś pożytecznym. No więc nie ma sensu, bo ten Farming i PCD to były jedyne dwie serie, które robiły jakiekolwiek wyświetlenia, więc już lepiej będzie stworzyć nowy kanał. No, ten kanał już i tak miał dużo zmian. Przeszedł z mojej tej fazy nagrywania tuningów z GTA 5 na później nagrywanie bez twarzy. Później była ta dziwna faza, co nagrywałem z tą czarną maską na mordzie. Tak, beznadziejnie w tej masce wyglądałem, plus antymaseczkowcy ciągle mnie wyzywali w komentarzach. Tak, to był piękny moment. Więc już tak algorytm nie ma pojęcia, co zrobić z tym kanałem, więc lepiej zacząć od początku, lepiej zacząć od początku. Też będzie bezpiecznie, bo będzie to, ten kanał nowy na koncie, które nie jest jakby e-mail tego konta podpięty pod milion rzeczy. I co? Coś jeszcze chcę powiedzieć? No, link do nowego kanału w opisie. No, tam też pewnie wpadnie film, w którym będę mówił jeszcze coś o tym kanale, nie wiem. Jestem beznadziejny w planowaniu rzeczy. Ten film miał powstać już bardzo dawno temu.
No, ale najpierw się uczyłem do egzaminu INF 02, a później, no, byłem zbyt zajęty oglądaniem YouTube'a i wkurwianiem ludzi na ten Work at Pizza Place, tak. Są moje dwie główne zajęcia w wolnym czasie. I I guess też zacząłem robić prawo jazdy z tych mniej ważnych rzeczy. Dobra, więc kończmy to. Może z tych moich poszarpanych wypowiedzi coś złożę. Nie wiem. I co? Widzimy się na nowym kanale. Nie wiem. <laughs> Dobra, dobra, kończmy to, bo się coraz bardziej jąkam. Nóżka, przeszkadzasz mi w nagrywaniu filmu. Co ty robisz? Co ty robisz?